Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Logan i Bad Wolf z... i kończy... zaczynamy tam, gdzie skończyłem, a tam, a skończyłem na wstępie do masakry i Mordoru w, w starym obozie. Ale najpierw sobie
Lepiej się do tego nie mieszać.
najpierw sobie otwieram skrzynki.
To się chyba nigdy nie skończy.
O, jest kombinacja. O, miksturki zawsze się przydadzą. Trochę rudy też nie pogardzę. Co tam jeszcze? Tajniki magii, dar od bogów. Ech, niech sobie będą księgi.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co jak co, ale w siedzibie magów zawsze można znaleźć coś ciekawego.
Pewnie masz rację.
Raz, raz.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko jak zwykle kombinacje.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
O, jest.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra.
Zawsze.
Przydałby się też list do Xardasa, ale nie wiem, gdzie jest list do Xardasa.
Mam już dość tej paplaniny.
Hmm.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobrze, że zainwestowałem teraz
Kogo to obchodzi?
w otwieranie zamków.
Już dawno temu.
Prawdziwa moc.
Nie będę dalej słuchał.
Dobra, jeszcze pozostałe skrzynki sprawdzę.
Nie powtórzę.
Ciekawe, gdzie jest ten list do Xardasa? Czy jest tu gdzieś list do Xardasa? O, cześć. Hmm. Wielka.
Sprawy załatwiało się
Zaklęcie.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Coś tu jest w ogóle? Jakaś skrzynka czy coś?
Myślałem, że to się już skończyło.
Chyba na górze też już nic nie ma. Dobra. Zaczynamy Mordor. Będzie ciekawie. A wszystko po to, żeby uwolnić Kowala. Dobrze ten miecz zabija. O hej! O, morda. Leżysz. Ups, o kurtka. Mikstury. Dobrze, że kupuję zapas. Zapisujemy i zaraz sobie obczaję, co tam Kruk miał w kieszeniach.
Stawaj do walki, koleś.
To było niepotrzebne. Teraz będziesz musiał ponieść konsekwencje.
O kurde, dużo... Kurde, dużo ich tutaj trochę. Chyba będę musiał robić na zasadzie hit and run, czyli uderzyć kilku, zwiać do bezpiecznego miejsca. Chyba że użyję swoich łuczniczych talentów. Prawo kruka. Uzdrawiający eliksir. Pff. Po co wam to? Uuu, ten to mont... Uuu. Miksturki. Nie pogardzę. No to jest to akurat słabsze, ale... A, bo to chyba był handlarz. To się przyda. To jakiś randomowy strażnik. Zabiję? Zabiję? Mam chyba za małą zręczność, żeby...
Zabójstwo przy świadkach to samobójstwo.
O, świetnie, niezłe hasło. Zabójstwo przy świadkach to samobójstwo. Muszę zapamiętać sobie to hasełko. Ale najpierw o. Dużo mam tych pięćdziesiątek miksturek. Zabiję go. A ty się skąd tu wziąłeś, cholera? Koleś się chyba wypstrykał z, z, z łuku. Dobra, ten leży. Siema. Siema. Dobrze, że mam Uriziela. Poproszę. Miksturki. Łyk. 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 Może jakieś fajne pierścienie albo co? Ochrona. Ochrona. Te, tak jest. O, następny. Zgon. Lepiej zapiszę grę, bo teraz będzie walka z Gomezem oczywiście, nie sprawdziłem. Nagrywam. A pewnie jeszcze po drodze muszę załatwić jego bodyguarda. A nie, proszę. Jest Gomez.
No, i żeby mi to był ostatni raz.
Gomez ma co... Ko...
Jak się tu dostałeś? Czekaj no. Czy to nie ty walczyłeś z naszymi ludźmi w wolnej kopalni?
Siema.
Twoi ludzie nie mieli prawa jej atakować. Musiałem zapobiec twoim szalonym zapędom.
Rozmowa ze mną takim tonem wymaga pewnej odwagi. Ale zjawianie się tutaj tak po prostu to już zwykła głupota.
Pewnyś?
Osobiście dopilnuję, żebyś już nigdy nie wszedł mi w drogę. Jeśli szu-
Oż ty w życiu.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Serio? Nic sobie nie robisz z faktu, że ja właśnie cię zaatakowałem i że przed chwilą przyszedłem, wielki zdrajca, te rzeczy, który tego... No i dobrze. Zaraz powinienem wstać. Poproszę mój miecz. Super potężny. Mikstury. Mikstury. Już jesteś trupem, gościu. Ej, Gomez. Może byś taki zaatakował, jak już faktycznie chciałeś dopilnować. Jak to jest trafianie.
Znowu szukasz kło...
Leżysz. Weźmy sobie twój mieczyk, bo chyba też jest fajny. Klucz. Klucz Gomeza. Pierścień niezwyciężoności. O, fajne. Chyba sobie zarzucę. Artefakt. Mój ten bonus do siły. Nie, on daje pełen, cały bonus do siły. Punktów życia. Bonus do siły. Dobra, co to, to chyba dostałem dwa klucze w sumie. Klucz. Tak. Czekajcie. Klucz do skrzyni. Skrzynia. Kawalorna. Nie spojrzałem, co to był za jeden z tych kluczy. Lutnie. A, składowisko magnatów. Skrzynię Gomeza. Spoko. W takim razie sobie zajrzę na górę w tym układzie. Bo chyba tam gdzieś jest skrzynia Gomeza. Oczywiście nie sprawdziłem. Wiecie co? Poza tym, że zapiszę grę, sprawdzę, ile już nagrywam, bo oczywiście nie sprawdziłem. I zaraz wracam. Dobra, już jestem. Wiem już, ile mam. To chyba nie jest skrzynia Gomeza.
No, otworzę się. Nareszcie. Sztućce. Świecznik. Monety. Duchowa siła. Zdrowienie. Też się przyda. Wszystko się... Wszystko, co jej położę w wyprawie, się przyda. Magiczna ruda. Nie potrzebuję. Tutaj nie chcę. Na górę. To chyba jest pokój Gomeza, sądząc po wystroju. U, fajna mikstura jakaś się prezentuje. Bonus do siły. Od razu łyknę. Każdy bonus do siły się przyda. Mściwa stal, pięść trola, kusza, bełt, ruda. Takie se. U, ten gniew Innosa? No, no. I wymaga niewielkiej siły ten Uriziel. To cześć. U. Czy to nie ta, którą zrzucili za... przede mną?
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Kobieto, właśnie zabiłem Gomeza, wymordowałem połowę górnego pierścienia. Wszystkich magnatów? No prawie wszystkich, bo jednego brakuje. A ty? Co to jest? Książka? Sztuka walki? Już przeczytam. Sztuka... Czwarta arkanu. Sztuka walki. A to nie jest niestety ucząca książka. No to było no w sumie proste. Zgarniamy skarby. Jeszcze muszę iść do kowala. Muszę go uwolnić. Co tu ciekawego jest? Głowy. Dobra, wie, walić to. Idę po kowala. No, muszę jeszcze go uwolnić, ponieważ on ma do, do zaoferowania kredyt wdzięczności. Panowie strażnicy mają na, na mnie są kompletnie wywalone, mimo że przed chwilą... O proszę, jest brakujący magnat.
Stój! W miejscu! Kurde! O tak. Miecze dwuręczne są fajne, mój miecz też jest fajny, ale niestety taki jest problem. Źle uderzysz klawisz i od razu giniesz w walce z jednoręcznym. Bo niestety N P C-ty strasznie wymachują nimi. Jak głupi. Dobra, chodźcie na to blizna. Mam z tobą do pogadania. O, kolejny poziom. Kusza. Miecz blizny. Mikstura. Zapis. Bulita zabiłem wcześniej. Gotuj broń. Bo jeszcze pewnie na jakiegoś strażnika w lochach wpadnę. Oczywiście. Dobry. Jestem z Kobry. Masz pan... Dobra, pan nie masz klucza. A, znalazłem. Jednak mam klucz. Dobra. Trzeba uwolnić... Okej. Panowie nie są kowalem. Ale pan jest kowalem.
Czego chcesz? Nie wyglądasz mi na jednego z siepaczy Gomeza.
Bo nie jestem.
Masz rację, nie pracuję dla Gomeza.
Więc jak się tutaj dostałeś? Tylko Gomez ma klucz do lochów.
Już nie.
Dostałem go od niego.
Chcesz powiedzieć, że to ty załatwiłeś Gomeza?
Dokładnie.
Stary, nie wiedziałem, że stać cię na coś takiego, ale cieszę się, że ten przeklęty bandzior dostał wreszcie, co mu się należało. Ale dlaczego mnie uwolniłeś?
No, dostał.
Usłyszałem, że siedzisz tu zamknięty i pomyślałem, że mógłbym załatwić Gomeza i zwrócić ci wolność.
Cóż, wielkie dzięki. Jestem ci niezmiernie wdzięczny. Wpadnij kiedyś do mojej kuźni, to pogadamy. Do zobaczenia.
A no... Zamierzam wykorzystać tę wdzięczność. Ponieważ wiem, że możesz zaoferować mi coś fajnego w związku z moją nową zbrojką, która co prawda nie jest niezniszczalna i nie czyni mnie nieśmiertelnym, ale jak się uprzeć? Przyda mi się teraz jednak jakieś łóżko. Od biedy może być łóżko strażnika.
Nieźle, niezły jestem. W samym środku obozu, w którym wszyscy chcą mnie pozabijać, sobie urządzam drzemkę. Cześć, blizna. A właściwie ciało blizny. Tam ktoś jest?
No już, zejdź mi z drogi!
No dobra, dobra, wyluzuj, gościu. Ja chcę do twojej kuźni. Niewykończony miecz, kusza, siekacz. Zdejmę tego strażnika, bo będzie mi zawadzał. Eee, a ty, Skip? Zabijesz mnie?
Czym się tutaj sprzedajesz?
Dbam o bro... Też, ale ty...
Rozumiem.
Tak, Skip ma na mnie kompletnie wywalone.
A, jesteś. Mam u ciebie dług wdzięczności za wypuszczenie mnie z lochu. Wiesz, tak sobie myślę, nie mam nic cennego, co mógłbym ci dać, więc może zamiast tego wykuję dla ciebie coś specjalnego. Może jakiś pierścień albo coś w tym stylu.
Siłę życiową, pierścień ochrony, umiejętności magiczne, wzmocnienie zbroi. Oczywiście. Biorę.
Możesz dla mnie wzmocnić tę magiczną zbroję?
Jasne, daj mi ją i zaczekaj chwilę.
Znowu jestem nagi.
Oto twoja wzmocniona zbroja. Teraz jesteśmy kwita.
Dlaczego Gomez kazał zamknąć cię w lochu?
Ten sukinsyn ubzdurał sobie, że spiskuje potajemnie z magami ognia. Nie zabił mnie tylko dlatego, że jestem najlepszym kowalem w całym starym obozie. No i wrzucił mnie do tej zapluskwionej celi i wypuszczał tylko wtedy, gdy była dla mnie jakaś robota.
Hm. Oto dziad.
Do zobaczenia.
No, jesteśmy kwita, ja muszę się szybko ubrać, zanim coś mnie zaatakuje. Pancerz. Jeszcze jest ulepszona. Wizualnie tego nie widać, ale trudno. Odwiedzę jeszcze składzik, który zawsze chciałem odwiedzić, a który niestety nie idzie inaczej odwiedzić, jak właśnie w tym momencie. Ja sobie powoli wyjdę z obozu.
Oto jest składzik magnatów. Może jest tam coś ciekawego. Poza kawał, kawałkami rudy, które sobie tutaj leżą. Szkoda, że nie da się go wcześniej odwiedzić. Są tu fajne rzeczy, które na wczesnym etapie gry, a nawet i trochę późniejszych, mogą się przydać. No ale dobra. Zbierzmy co trzeba. Zobaczmy w ogóle, ja mam punkty umiejętności. Lepiej sobie zapiszę grę przed wyjściem, bo jednak paru strażników pewnie będę musiał pokonać. Witam państwa. Ktoś ma ochotę? O, pan ma ochotę. Kurde, ta nowa zbroja, albo ten koleś jest super słaby, albo ta nowa, ulepszona zbroja jest naprawdę fajna.
Co za
E, jak ktoś nie chce no, walczyć, to może uciec. Mądry wybór. Cześć. Chcesz powalczyć?
Odrąbię ci palce.
To się, da to się otworzy?
Schowa.
Eee, to się otworzy w ogóle? Ale lipa. Dobra, to teleportuję się najzwyczajniej w świecie. Do nekromanty, a od nekromanty do śniącego z powrotem. I myślę, że tam już zacznie następny odcinek przy wejściu do świątyni śniącego. Mam przydatne rzeczy, tylko pogadam tylko z panem Xardasem.
Udało mi się. Uriziel znów posiada magiczną aurę.
Niesamowite. Miecz odzyskał swą dawną moc. Dysponujesz teraz nie lada orężem.
I to wszystko? Koleś.
Poszukuję wiedzy magicznej.
Uuu. Punkty życia, zręczność, siła, punkty życia, mana, przyzwanie demona, armia ciemności. To brzmi fajnie. Mogę przyzwać też go, Gulema. Dobra, no skoro to wszystko, co masz mi do powiedzenia, no to trudno. Ja lecę do śniącego. Czyli co? W następnym odcinku widzimy się przed wejściem do świątyni. I co? Do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.